Zaczniemy od zdań ilustrujących wyrażenia z poprzedniej lekcji i przykłady z nazwami środków transportu, w których konieczne jest użycie preposizione con plus rodzajnik, ponieważ mowa jest o konkretnych, indywidualnych pojazdach, nawet jeśli tylko by chodziło o numer linii, na przykład tramwajowej. Parto con l'aereo delle sette e mezzo. Wylatuję samolotem o siódmej trzydzieści. L'aereo delle ore sette e mezzo, czyli samolot z godziny siódmej trzydzieści, bardzo konkretnie. Andiamo sempre con il treno che arriva il lunedì alle sette di sera. Zawsze jeździmy pociągiem, który przyjeżdża w poniedziałek czy w poniedziałki o siódmej wieczorem. Andiamo sempre con il treno, jeździmy zawsze pociągiem, che arriva il lunedì alle sette di sera, który przyjeżdża w poniedziałek, w poniedziałki o siódmej wieczorem. Il treno che arriva il lunedì alle sette di sera, czyli konkretny pociąg, który przyjeżdża w poniedziałki o siódmej wieczorem. Słówko sempre, zawsze. Uwaga, jeśli przed nazwą dnia tygodnia mamy rodzajnik, na przykład il lunedì, to określenie il lunedì będzie dotyczyło ogólnie poniedziałków, czyli każdego poniedziałku, w każdy poniedziałek, w poniedziałki i tak dalej. Gdyby tego rodzajnika il lunedì nie było, tylko lunedì, na przykład il treno che arriva lunedì, oznaczałoby to, że chodzi o pociąg, który przyjeżdża w poniedziałek. W ten poniedziałek, który będzie i my w ten poniedziałek pojedziemy tym pociągiem. A zatem jeżeli chcemy wyrazić cykliczność, użyjemy przed nazwą dnia tygodnia rodzajnika. Facciamo tre fermate con la metro due. Facciamo tre fermate con la metro due. Czyli używając języka mówionego, facciamo dosłownie zrobimy, przejedziemy trzy przystanki metrem dwójką, metrem dwa. Chodzi oczywiście o linię metra, la linea due, la metro due, czyli la metropolitana linea due, metro czy linia metra numer dwa. A zatem jest to konkretne metro, nawet jeśli mowa tylko o linii. I musimy użyć con la metro due, con la metropolitana due. Słówko fermata, la una fermata to przystanek, la linea linia. Dovete andare con l'autobus che si ferma qui vicino. Dovete andare con l'autobus, musicie jechać autobusem, che si ferma qui vicino, który zatrzymuje się tu blisko. L'autobus che si ferma qui vicino to autobus, który staje tu blisko, konkretny autobus.
Si ferma to oczywiście czasownik, ale czasownik zwrotny. Przypomnijmy sobie, si chiama nazywa się, tak? Si chiama, si ferma, zatrzymuje się. Od czasownika fermare zatrzymywać, wersja zwrotna fermarsi, zatrzymywać się. Di solito andiamo con il tram numero dodici. Andiamo con il tram numero dodici. Zazwyczaj jeździmy tramwajem numer dwanaście. Di solito zazwyczaj. Andiamo con il tram numero dodici. Konkretny tramwaj numer dwanaście, linii dwanaście. Andiamo con la macchina di Laura o prendiamo la nostra? Jedziemy samochodem Laury, czy bierzemy nasz? Powiem tylko w skrócie, że to, co my nazywamy zaimkami dzierżawczymi, czyli mój, twój, twoja, nasze i tak dalej, we włoskim nazywa się na dwa różne sposoby. Czyli po pierwsze są to według Włochów przymiotniki dzierżawcze, aggettivi possessivi, przymiotniki dzierżawcze i jako takie zawsze towarzyszą rzeczownikowi, czyli la mia bicicletta. Mia musi mieć tutaj towarzystwo rzeczownika. La mia bicicletta. Vostra madre, wasza matka, musi mieć tutaj towarzystwo rzeczownika madre. Il tuo biglietto występuje razem z rzeczownikiem biglietto akurat, twój bilet. Wtedy Włosi powiedzą, że są to przymiotniki dzierżawcze. A druga grupa, ciekawsza z punktu widzenia budowy zdania, to według Włochów właśnie zaimki dzierżawcze, pronomi possessivi, i one zawsze zastępują rzeczownik, czyli z nimi rzeczownik już nie występuje. Natomiast musi towarzyszyć im rodzajnik. Na przykład la tua bicicletta è nuovissima, la mia è già vecchia. La tua bicicletta è nuovissima. Twoja bicicletta jest nowiuteńka. Tutaj mamy la tua bicicletta, czyli przymiotnik dzierżawczy według Włochów. La mia invece è già vecchia. La mia, mój rower natomiast jest już stary. I tutaj to la mia zastępuje biciclettę i Włoch powie, że jest to zaimek dzierżawczy. Mniejsza o te nazwy, chodzi o to, żeby wiedzieć, jak używać określeń typu mój, twój i tak dalej w zdaniu, czy chcemy z rzeczownikiem, czy bez rzeczownika. Andiamo con la macchina di Laura o prendiamo la nostra? Jedziemy samochodem Laury, czy bierzemy nasz? Prendiamo la nostra, la nostra macchina oczywiście w domyśle, ale możemy powiedzieć la nostra. Musimy tylko pamiętać o rodzajniku la nostra. Słówko già, già, già vecchia, już.
Dalej. Quelle non sono le nostre valigie, sono le loro. Quelle non sono le nostre valigie, sono le loro. Te to nie są nasze walizki, właściwie tamte to nie są nasze walizki. Le loro są ich. La loro casa è quella accanto alla nostra. La loro casa è quella accanto alla nostra. Ich dom to tamten obok naszego. Accanto obok. Accanto a. A więc la nostra w domyśle casa, la nostra plus a daje nam alla nostra. Accanto, czyli obok, przy. Accanto a qualcosa, obok czegoś, ewentualnie accanto a qualcuno, może być też obok kogoś. Accanto alla finestra, obok okna. Accanto alla casa, przy domu czy obok domu. Accanto a lui, obok niego. W różnych tekstach powyżej padły dwa ciekawe słówka, które warto znać i używać, mianowicie come oraz ancora. Najpierw come. Come, czyli jak. Come ti chiami? Come ti chiami? Jak ci na imię, jak się nazywasz? Come si chiama questo fiume? Come si chiama questo fiume? Jak się nazywa ta rzeka? Il fiume, rzeka. Ti piace questo tiramisù? Ti piace questo tiramisù? Com'è? Com'è? Smakuje ci to tiramisu? Jakie jest? Tak? Czy możesz powiedzieć, jakie jest? Com'è? Com'è powstało ze słówka come plus e. Jakie jest? To jest bardzo często taka zbitka, tak? Com'è. Giulietta è alta come suo fratello. Giulietta è alta come suo fratello. Giulietta jest wysoka jak jej brat. Taka wysoka jak jej brat. È alta come suo fratello. Penso di comprare una casa come questa. Penso di comprare una casa come questa. Myślę o tym, aby kupić dom taki jak ten. Czy zamierzam kupić dom taki jak ten? Una casa come questa. Dom jak ten. Una casa, jakiś dom, tak? Ten, kto mówi, nie wie jeszcze. Nie ma konkretnego domu, o którym mógłby mówić. Come possiamo andare a Roma con il treno? Come possiamo andare a Roma con il treno? Jak możemy pojechać do Rzymu pociągiem? W jaki sposób? Come possiamo andare a Roma in treno, można by powiedzieć, albo con il treno. Tutaj mamy wybór, dwa równoważne sposoby.
I teraz wyrażenie, które zawiera słówko come, ale jest praktycznie nieprzetłumaczalne, jeśli chodzi o dosłowne znaczenie. Natomiast używane jest bardzo często w języku mówionym. Come mai i znaczy dlaczego, dlaczegoż to, jakże, come mai. Mai dosłownie znaczy nigdy, ale come mai to takie pytanie. Na przykład come mai non vieni con la tua fidanzata? Dlaczegoż to nie przyjdziesz ze swoją narzeczoną? No jak, no nie przyjdziesz ze swoją narzeczoną? Come mai non vieni con la tua fidanzata? La una fidanzata narzeczona, il fidanzato narzeczony. I słówko ancora, ancora, jeszcze, też występuje często. I kilka kontekstów. Sei pronto, sei pronto. Pytanie, jesteś gotowy, jesteś gotów, tak? Wychodzimy gdzieś, sei pronto? No, non ancora, no, non ancora, nie, jeszcze nie. Pronto, pronta, to tyle co gotowy, gotowa. Ale słówko pronto jako wykrzyknik, pronto, używany jest jako halo, słucham, przez telefon. Niezależnie od tego, czy mówi kobieta, czy mężczyzna. Pronto, słucham, halo. C'è ancora un po' di torta. La vuoi? C'è ancora un po' di torta. Jest jeszcze trochę tortu. Tak? Zostało jeszcze trochę tortu. La vuoi? Chcesz ją, chcesz go, ten tort. A po włosku la, la vuoi, tak? Ją, czy chcesz ją, la torta. La vuoi, la tutaj zastępuje la torta, ten tort, tę tortę. E, ancora questa storia? O, ancora questa storia, co znaczy, ach, znowu to, znowu ta sprawa, znowu ta historia, jeszcze do tego wracamy. Ancora questa storia. La storia, historia. Tak jako nauka, jak i coś, co nam się przydarzyło, tak? Historia. Una storia, la storia. Przeczytam teraz wszystkie zdania po włosku. Parto con l'aereo delle sette e mezzo. Andiamo sempre con il treno che arriva il lunedì alle sette di sera. Facciamo tre fermate con la metro due. Dovete andare con l'autobus che si ferma qui vicino. Di solito andiamo con il tram numero dodici. La tua bicicletta è nuovissima, la mia è già vecchia. Andiamo con la macchina di Laura o prendiamo la nostra? Quelle non sono le nostre valigie, sono le loro. La loro casa è quella accanto alla nostra.
Come ti chiami? Come si chiama questo fiume? Ti piace questo tiramisù? Com'è? Giulietta è alta come suo fratello. Penso di comprare una casa come questa. Come possiamo andare a Roma con il treno? Come mai non vieni con la tua fidanzata? Sei pronto? No, non ancora. C'è ancora un po' di torta, la vuoi? Ah, ancora questa storia? Teraz to wszystko. Oczywiście będą dostępne również e-book i ćwiczenia.